Zapraszam do wysłuchania pierwszej części legendy Gustawa Łapszyńskiego o zbójcach, kacie i strasznych mieszczanach. Dawno temu, w tak zwanym zamierzchłym średniowieczu, trudno było sobie wyobrazić istnienie bodaj najmniejszego grodu bez kata. Różnych zbójców grasowało wówczas co niemiara, których należało karać za popełnione czyny. Zazwyczaj kaci posiadali swoje wydzielone domostwa, położone na krańcach grodu i odgrodzone od świata wysokim parkanem. Katowski domek stał również w Świebodzinie i oczekiwał na nowego kata. Różni ludzie imali się zawodu kata, przypadkowi, nieobyci w tym zajęciu. A to krwi się lękali, a to lamentów ofiar ścierpieć nie mogli, to znów głów gadających po ścięciu nie potrafili pochwycić i zacisnąć na pal. Ten ostatni, któren był, nadawał się właściwie na kata, bo litości w nim nie było za talara, ale za to cięcie miał liche, kiepściuchne. Tak to nieraz umęczył ofiarę, jak się czasami widzi wieprza przy nieudanym szlachtuzie. Przeto i z niego zrezygnowano. Jak mamy żyć bez kata? Martwili się kupcy, których handlowe drogi wiodły na północ i południe, na wschód i zachód od Świebodzina. Toć przecie te przeklęte zbójce odbierają nam futra i skóry, piwo i sukna i insze dobra wszelakie. Bodajby ich kat dosięgnął. Biada nam, biada, zawodzili prawie w głos rzemieślnicy i zamykali w domach na pięć sztab grubachnych swoje cudne rękodzieła ze złota i srebra, a także kowanego żelaza. Kiedyż wreszcie będzie to kacisko, aby bojaźń była jakowaś przed zbójcowaniem? Pytali biedni kmiotkowie z Grodziska, choć oni właśnie mogli spać spokojnie, bo nijakiego majątku prócz przysłowiowej miski soczewicy nie mieli. Dla prawdziwego zbójcy chałupa biedaka była jedynie chwilowym odpocznieniem, miejscem na spożycie ciepłej strawy, kwaterą na nocleg. Starosta świebodziński, stary i dobry Polak rodem z Gniezna, Maciej Dzieża, martwił się tym wielce. Bezpieczeństwo mieszczan leżało mu na sercu. Wszystko robił, aby przetrzebić szeregi zbójców. Drużynę mężnych rycerzy powołał, która oczyszczała z niczemników handlowe szlaki, a w samym grodzie ujmowała na niecnych uczynkach złodziei i rabusiów. Zapełniło się przeto więzienie w ratuszowej celi przeróżnymi mordarzami, którym śmiertelne wyroki już wypisano. Cóż z tego? Kata nie było.
Ech tam, żachnął się wściekle starosta i czym prędzej opuścił mroczną komnatę ratuszową, w której urząd sprawował. Nic w tych murach nie wydumam, jeno nabawię się jakiego reumatyzmu. Trza mi pomiędzy ludzi iść i tam szukać porady. Poszedł do siwowłosych i starych jak on ludzi. Radzili wespół, jak to mędrcy potrafią radzić przez calutki tydzień. A przy tym cienkusza winogradowego zdrowo pociągali, bo chłopiska to były jeszcze czerstwe i pełne starczej werwy. A kiedy cienkusz był już na ukończeniu, a do rozplątania sprawy jeszcze daleko, w ten czas chwycili za gąsiory z napitkiem szlachetniejszym. Wypijali moszcz wyleżały przez wiele lat w piwnicach gospodarskich. Miody, co w ustach niebo otwierały, i starkę taką, której moc tajemna uczyniła jasność w głowach. Gdy więc dobrze czuby rozgrzali, aż rozum stał się giętki i śmigły jako wiatr, wydumali rozwiązanie sprawy jedyne. Rzecz całą wyłuszczył Maciej Dzieża. Należało mu się to z urzędu. Tak więc, zacni kamratowie, rzekł dostojnie. Umyśliliśmy tutaj razem, jak sprawę całą rozsupłać. I tak zrobimy jota w jotę. Ano ty, czcigodny Błażeju Krupa, pojedziesz do Zbąszynia i tam żwawo a bystro rozpatrzysz się za katem. A ty, zacny Mścisławie, z najzacniejszego rodu Leletków, udasz się hen do Nowej Marchii, boć i tam wśród innojęzycznego luda może się trafić jaki człeczyna na kata sposobny. Hmm. A ty, najszacowniejszy Zbysławie Sokół, pojedziesz do miłego memu sercu Gniezna. Przyglądniesz się jakiemuś rycerzowi z drużyn książęcych. Może rycerz będzie się nadawać na kata. A juści rękę ma zaprawioną w wojowaniu i zabijaniu, zawołali zgodnym chórem starcy. Ruszajcie tedy w swoje strony, poszukajcie dobrego i solidnego kata. A ty, starosto, gdzie się udasz na poszukiwanie kata? Hmm, ja? Maciej Dzieża nie bardzo wiedział, jaki teren ma wybrać dla siebie. W jakim to grodzie węszyć za, człenkie, za człekiem bez litości i bojaźni zabijania. Chrząknął, podrapał się po siwej brodzie, z glinianego antałka łyknął wina. Mówiąc prawdę, nie bardzo chciał się gdziekolwiek wybierać, bo urząd starosty i sprawy mieszczan nie pozwalały mu na wędrowanie. Ale co się nie robi dla dobra sprawy.
Udam się do Międzyrzecza, rzekł starosta. Rozjechali się więc we wszystkie strony świata siwowłosi mędrcowie, co to życia dobrego i złego przeżyli sporo. Wędrowali po drogach i bezdrożach, wstępowali do kurnych chałup biedaków, szałasów, maziarzy. Wchodzili do izb bogatych ziemian, przestępowali bramy grodów. Różne ludziska widzieli, takich, co ptaki wypadłe z gniazd zanosili z powrotem na drzewa i takich, których wzniesiony w górę kułak jednym uderzeniem zabijał bydlęcie. Niełatwe to było wędrowanie. Oj, niełatwe.